Z FSC Polska, który zaprezentuje nam temat dotyczący procesu rewizji Krajowego Standardu Gospodarki Leśnej FSC w Polsce, w jego kontekstach, realiach i wyzwaniach. Doktor Marek Rzońca jest absolwentem Wydziału Leśnego SGGW oraz studiów podyplomowych z zakresu oceny zasobów środowiska i jego zagrożeń na Uniwersytecie Wrocławskim. W 2020 roku obronił pracę doktorską dotyczącą fenologii modrzewia europejskiego. Obecnie jest koordynatorem FSC do spraw leśnictwa. Jest odpowiedzialny za promowanie certyfikacji FSC w Polsce. I do jego obowiązków należą wszelkie kwestie związane z tematyką certyfikacji gospodarki leśnej. Okej, Marek, proszę.
Bardzo, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że mnie słychać.
Tak.
Dobra, to udostępnię prezentację. I czy prezentacja jest widoczna?
Tak, musisz ją tylko na pełny. Mhm.
Okej, czy już jest na pełnym ekranie?
Tak, jest wszystko ok.
Dobra, no to zaczynam. Dzień dobry Państwu. Jest mi bardzo miło, że mogę Państwu przybliżyć jeden z aspektów działalności FSC w Polsce. To jest proces rewizji Krajowego Standardu Gospodarki Leśnej. Otóż czymże jest Krajowy Standard Gospodarki Leśnej? Jest to dokument, na podstawie którego dokonywana jest certyfikacja gospodarki leśnej w Polsce. Dokument ten był przygotowywany mniej więcej 10 lat temu. Na początku chciałbym przedstawić Państwu plan prezentacji i bardzo krótko opowiem o obecności FSC w Polsce. Chciałbym zaznaczyć, że FSC to dość obszerny temat, ale ramy czasowe troszeczkę nas ograniczają, dlatego skupię się na wyjaśnieniu certyfikacji leśnej i procesu rewizji standardu. Na końcu chciałbym pozostawić Państwu pewną przestrzeń na pytania. Na pewno spotkali się Państwo dotychczas z dość charakterystycznym logo FSC i to nic dziwnego, ponieważ system FSC w Polsce jest obecny od ponad 20 lat, kiedy to pod koniec lat 90. certyfikacją FSC zostały objęte pierwsze lasy w kraju, zarządzane przez regionalne dyrekcje Lasów Państwowych w Krakowie, Gdańsku, Katowicach oraz Szczecinku. Obecnie certyfikacją FSC objęte jest prawie 7 milionów hektarów, co stanowi około 72% powierzchni lasów w Polsce. Plasuje to nas jako Polskę w czołówce krajów prowadzących odpowiedzialną gospodarkę leśną, zgodną ze standardami FSC. Zarządcy lasów dobrowolnie poddają się ocenie zgodności ze światowymi i krajowymi wymogami przyrodniczymi i społecznymi FSC.
I od wielu lat taką ocenę zgodności pozytywnie przechodzą. FSC to nie tylko certyfikacja gospodarki leśnej, to także certyfikacja tak zwanego łańcucha dostaw, łańcucha pochodzenia produktu, z angielskiego Chain of Custody. Dla wielu firm z branży przemysłu drzewnego i papierniczego certyfikat FSC dla surowca drzewnego jest potwierdzeniem, że pochodzi on z lasów odpowiedzialnie gospodarowanych. Dostępowi do certyfikowanego surowca towarzyszy ciągły wzrost liczby certyfikatów FSC właśnie łańcucha pochodzenia produktu. Obecnie w naszym kraju funkcjonuje już ponad 2300 certyfikatów łańcucha dostaw. To jest liczba dwukrotnie wyższa niż była w 2015 roku. Oczywiście przekłada się to na wzrost produktów opatrzonych logo FSC zarówno w kraju, jak i na rynkach zagranicznych. Certyfikacja gospodarki leśnej pod FSC potwierdza, że dany las jest gospodarowany w sposób opierający się jakby na trzech filarach. Chroniący naturalny ekosystem, korzystny dla lokalnej społeczności oraz pracowników, ale jednocześnie opłacalny ekonomicznie. Odzwierciedleniem tych trzech filarów jest właśnie dokument będący krajowym standardem FSC dla gospodarki leśnej. Certyfikacja następuje poprzez z wyraźnej woli zarządcy lasu, który dobrowolnie przystępuje do certyfikacji, aby potwierdzić spełnienie najwyższych standardów międzynarodowych, tych, które są zapisane w krajowym standardzie FSC. Otóż wymagania FSC mogą również podnosić nieco poprzeczkę w zakresie najlepszych praktyk i stawiać wymogi nieco wyższe niż prawo. Bo musimy sobie tutaj odpowiedzieć na pytanie, jaką rolę pełniłyby certyfikaty i standardy, gdyby były jedynie kalką prawa krajowego, które i tak bezdyskusyjnie musi być przestrzegane. Oceny takiej dokonują niezależne, akredytowane jednostki certyfikujące, które wystawiają certyfikat FSC dla danego przedsiębiorstwa. Oczywiście krajowy standard opiera się na pewnych wytycznych międzynarodowych.
Na pewnych wytycznych międzynarodowych i te wytyczne międzynarodowe co jakiś czas są rewidowane, co jakiś czas dokonywana jest w nich pewna zmiana. A dlaczego następują te zmiany? Mianowicie poprzez to, bo wiemy, iż zmieniają się na świecie warunki przyrodnicze, społeczne czy ekonomiczne. Następuje w pewnym momencie zmiana prawa, które też jest pewną zmianą później implikowaną w dokumentach. Następuje również wzrost poziomu wiedzy naukowej, co poświadczył również mój prelegent, pan Mateusz, poprzedni prelegent, pan Mateusz Liziniewicz. Te czynniki mają właśnie wpływ na międzynarodowe wytyczne FSC, które następnie powinny być uszczegółowione i zaadaptowane do warunków poszczególnych krajów. Oczywiście tego typu rewizje funkcjonują na całym świecie. Dotychczas zarejestrowano w FSC International 87 procesów rewizji, z których 48 już zostało zakończonych. Takie procesy na przykład zostały zakończone na Litwie, we Francji, Bułgarii, Rumunii czy w Szwecji. Natomiast trwają chociażby u nas w Polsce, jak i w Stanach Zjednoczonych. <clears throat> Taki proces rewizji nie jest dokonywany przez FSC samą w sobie. Owszem, całość procesu rewizji standardu jest zarządzana zgodnie z procedurami FSC i koordynowana przez FSC. W naszym przypadku koordynacją zajmują się reprezentanci FSC International, między innymi ja jestem współkoordynatorem procesu rewizji razem z moją koleżanką Karoliną Tymor, która jest głównym koordynatorem. Natomiast rewizja krajowego standardu odbywa się z pomocą członków grupy opracowującej standard. Jest to 10 osób, którzy są między innymi reprezentantami lasów państwowych, stowarzyszeń przedsiębiorców leśnych. Jeden z moich poprzednich prelegentów, przedmówców w zasadzie, pan Waldemar Spychalski, jest również członkiem grupy opracowującej standard. W skład grupy wchodzą też pozarządowe organizacje przyrodnicze, stowarzyszenia firm przemysłu drzewnego oraz przedstawiciele związków zawodowych. Członkowie ci, te 10 osób, pogrupowani są w tak zwane izby, które odzwierciedlają te trzy filary FSC, o których mówiłem na początku. Filar ekonomiczny, społeczny i przyrodniczy.
Oczywiście grupa opracowująca standard nie funkcjonuje sama, ponieważ aby uzyskać dodatkowe informacje i dane, grupa opracowująca standard prosi o wsparcie ekspertów, by podzielili się oni z nimi swoją wiedzą na konkretne tematy, by otrzymać dodatkowe argumenty, uzyskać dodatkowe najlepsze dostępne informacje. Dotychczas pracę nad rewizją standardów wsparli naukowcy, leśnicy, biolodzy, wsparcia również udzielili prawnicy poprzez swoje ekspertyzy prawne oraz lingwiści poprzez ekspertyzy językowe. To jeszcze nie koniec, bo bardzo ważnym elementem, który funkcjonuje w procesie rewizji standardu FSC są konsultacje publiczne projektów standardu. Podejrzewam, że wśród Państwa, wśród słuchaczy są osoby, które brały udział w takich konsultacjach i konsultacje są organizowane dwukrotnie podczas całego procesu rewizji. To jest po publikacji tak zwanego pierwszego projektu standardu oraz po publikacji tak zwanego drugiego projektu standardu. Ostatnim elementem, który ma pewien wpływ na proces rewizji standardu, jest grupa osób, która funkcjonuje w ramach forum konsultacyjnego. Forum konsultacyjne służy swoim wsparciem na wyraźną prośbę członków grupy opracowującej standard. Tutaj przedstawiłem jakby taką strukturę procesu rewizji, natomiast teraz chciałbym omówić przebieg czasowy, który procesu rewizji, który funkcjonuje w Polsce. Otóż proces rozpoczął się w 2018 roku, kiedy to na początku, w styczniu 2018 roku powołano grupę opracowującą standard i tam założono trzy izby, Izbę Przyrodniczą, Ekonomiczną oraz Społeczną. Pod koniec 2018 roku powstał pierwszy projekt standardu, który na początku 2019 roku został poddany konsultacjom publicznym, o których już wcześniej wspominałem. W konsultacjach tych wzięło udział ponad 300 interesariuszy, którzy nadesłali ponad, to jest ważna liczba, 20 tysięcy uwag. Natomiast wśród nich było około 2000 unikalnych uwag, ponieważ jednak wiele z nich się powtarzało. Członkowie grupy bardzo uważnie, wnikliwie przeanalizowali wszystkie nadesłane uwagi. Wiele z nich zostało uwzględnionych w całości lub częściowo podczas prac nad projektem numer 2 standardu. Proces analizy nadesłanych uwag i ponownej dyskusji poszczególnych zapisów standardu i wypracowania konsensusu przez grupę Trwa już od marca 2019 roku do tego czasu i do tego czasu od 2019 roku było zorganizowanych ponad 30 spotkań grupy opracowującej standard. Tak długi czas był niezbędny, aby grupa rzetelnie przeanalizowała wszystkie przekazane komentarze i propozycje zmian. Dotychczas grupie udało się dokończyć prawie cały projekt numer 2 standardu, jednakże w przypadku kilku wskaźników na ten moment nie udało się osiągnąć konsensusu i w związku z tym FSC International podejmuje kroki w celu opublikowania projektu numer 2 do konsultacji oraz do testów terenowych. A następnie, o ile grupa opracowująca standard wyrazi chęć na kontynuowanie prac, po konsultacjach i po testach terenowych grupa przystąpi do finalizacji, jakby przygotowania finalnego projektu standardu. Wiele wyzwań stanęło przed grupą opracowującą standard, jak i przed nami jako FSC koordynatorami podczas tych kilku lat rewizji standardu. Otóż cały proces jest, tak jak wspomniałem, bezpośrednio koordynowany przez reprezentantów FSC w Polsce i odpowiedzialność za jego przeprowadzenie bierze na siebie FSC International. Wyzwaniem, które jako pierwsze stanęło przed FSC, było przede wszystkim stworzenie swoistej platformy dialogu dla przedstawicieli reprezentujących grupy o dość sprzecznych interesach, albo te, które się nie pokrywały interesami. Rozmowy przy wspólnym stole pozwoliły na porozumienie i osiągnięcie konsensusu naprawdę na wielu polach. Jest to ogromny sukces zarówno tej grupy, jak i FSC, że ludzie reprezentujący czasami bardzo odmienne zdanie mogą usiąść do stołu i potrafią dojść do kompromisu. Członkowie grupy wiedzieli, że zbliżenie tych zdań to jest robienie naprawdę czegoś dobrego. Nie pojmowali tego jako oddawania pola swojemu konkurentowi, tudzież konkurentowi. Musimy pamiętać, że FSC ma założony pewien harmonogram. Jest to dynamiczny proces, który reaguje na zmiany warunków. I każdy prowadzony proces posiada pewne ramy merytoryczne oraz czas, w którym powinien czas, w którym te zmiany powinny nastąpić, aby standard, który funkcjonuje, się nie zdewaluował. Po naszej stronie, po stronie FSC było zaplanowanie harmonogramu procesu rewizji, tak aby pozostawić dostatecznie dużą przestrzeń na rozmowy, ale jednocześnie nadać jej pewien rytm przy zachowaniu tak zwanej motywacji i morale członków grupy. Ponieważ muszę tutaj zaznaczyć to, że członkowie grupy są to wolontariusze, którzy tak naprawdę poświęcają bardzo dużo energii, bardzo dużo czasu i czasami nawet nerwów na spotkania grupy opracowującej standard. Są naprawdę bardzo dobrze przygotowani i dyskusja prowadzona jest przez nich naprawdę na bardzo wysokim, merytoryczna dyskusja jest prowadzona na bardzo wysokim poziomie przy zachowaniu pełnych norm kultury. Bardzo dużą rolą, jaką tutaj odgrywa, to jest profesjonalny moderator, który wspomaga działania członków grupy. Jako odpowiedzialni za proces, tutaj jest symbol komety, myślę, że bardzo dobry, ponieważ my jako odpowiedzialni za proces czasami spotykaliśmy się z tak zwanymi wieloma czynnikami zewnętrznymi, które mogłyby zniweczyć dotychczasowe ustalenia członków grupy. Takie komety, takie informacje mogły i wywoływały bardzo często żywą dyskusję wewnątrz grupy, jednak naszą rolą było skierowanie tej energii członków grupy na rewizję standardu, a nie tracenie jej na bezowocne komentowanie rzeczywistości, na którą tak naprawdę do końca nie ma się wpływu. No i oczywiście, co było dla nas wyzwaniem, to wpływ ostatniego roku epidemii, gdzie niestety musieliśmy zawiesić organizację osobistych spotkań, co odbyło się z dość dużą szkodą dla członków grupy i jednocześnie przenieśliśmy te spotkania na platformy online. No niestety dodatkowo wydłużyło to proces rewizji standardu. I cały czas jednak staramy się wspomagać grupę opracowującą standard i szukamy nowych sposobów i nowych zabiegów, tak aby dopasować proces rewizji do potrzeb członków grupy, bo ci ludzie poświęcają naprawdę swój prywatny czas na to, żeby analizować chociażby te komentarze, które wpływają z konsultacji publicznych. Zależy nam na komforcie pracy grupy opracowującej standard. Wyzwaniem, które przed nami również stoi, jest możliwa polaryzacja stanowisk w obrębie grupy opracowującej standard. I co też wcześniej wspomniałem, FSC zaangażowało profesjonalnego zewnętrznego moderatora, który pomaga grupie w dążeniu do konsensusu i budowaniu platformy dialogu, zapewniając im też jak najbardziej komfortowe warunki pracy i wspomaga znalezienie końcowych rozwiązań. Obecnie dzięki ogromnemu zaangażowaniu wszystkich osób w proces rewizji, grupie udało się sfinalizować prawie cały projekt numer 2, jednakże, tak jak wspomniałem, w przypadku kilku wskaźników nie udało się na ten moment osiągnąć konsensusu. W związku z tym FSC International podejmie w najbliższych tygodniach kroku w celu opublikowania projektu do konsultacji i przeprowadzenia testów terenowych. Jednocześnie FSC będzie zachęcało członków grupy do kontynuacji prac po zakończeniu testów terenowych, o ile członkowie grupy opracowującej standard wyrażą taką chęć. Niemniej jednak kolejnymi etapami, które będą musiały nastąpić po testach i konsultacjach, będzie opracowanie finalnego projektu standardu. Następnie projekt ten zostanie przedłożony do FSC International do akceptacji, co rozpocznie proces ostatecznych poprawek i do zatwierdzenia finalnej wersji standardu, a następnie do wdrożenia go w życie, ustalania terminów wejścia w życie, ustalenia tak zwanego okresu przejściowego. Na tym będzie polegała implikacja nowego, zrewidowanego standardu FSC dla gospodarki leśnej w Polsce. Mam nadzieję, że poprzez tę prezentację udało mi się nieco Państwu przybliżyć proces rewizji standardu krajowego FSC. W najbliższym czasie będziemy ogłaszali konsultacje publiczne projektu numer 2. Bardzo Państwa gorąco zachęcam do wzięcia udziału w tych konsultacjach publicznych. W nich może wziąć udział każda osoba, która wyrazi taką chęć. Natomiast teraz, jeżeli by mieli Państwo jakieś dodatkowe pytania, to zapraszam do ich zadania teraz lub chociażby kontaktując się ze mną bezpośrednio, telefonicznie lub mailowo. Kontakt do siebie zostawiam na ostatnim slajdzie. Oczywiście, tak jak zapewniali organizatorzy, będzie ta prezentacja udostępniona Państwu po konferencji. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję, Marek, za bardzo ciekawą prezentację i teraz chciałbym, ponieważ powracamy na tory naszego kongresu, i chciałbym przedstawić Państwu pana profesora Krzysztofa Adamowicza, który dokończy moderację tej sesji. Pan profesor Krzysztof Adamowicz jest kierownikiem Katedry Ekonomiki Leśnictwa na Wydziale Leśnym i Technologii Drewna Uniwersytetu Przyrodniczego w Poznaniu. W swoich badaniach pan profesor stara się wyjaśnić zależności między środowiskowymi i ekonomicznymi aspektami funkcjonowania leśnictwa. Więc przekazuję panu głos i proszę, gdyby właśnie przekazał pan panu Markowi pytania od uczestników. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, panie Rafale. Jednocześnie chciałbym gorąco państwa przeprosić za moją absencję na początku tak ważnego wydarzenia, w którym bierzemy udział. Proszę mi uwierzyć, że nie było to spowodowane moją złą wolą z tego zakresu, no ale ta dzisiejsza codzienność właśnie online powoduje, że niekiedy nie wszystko nam się udaje. Proszę Państwa, bardzo serdecznie dziękujemy tutaj prelegentowi za przeprowadzenie tak ciekawego prezentacji. Oczywiście widzimy i zdajemy sobie sprawę, że jednym z kluczowych elementów funkcjonowania gospodarki leśnej, leśnictwa jako takiego dzisiaj w Polsce są pewne reguły, a w tym również i certyfikaty. Jak certyfikat jest ważny, mogliśmy przekonać się w momencie, kiedy całkiem niedawno mieliśmy ogromną ilość surowca drzewnego posuszowego i to nie tylko w Polsce, ale przecież i w sąsiednich krajach, które graniczą z Polski również. No i w tym momencie, kiedy był zalew tego drewna związanego z tym suszą i wydzielaniem się drzewostanów, rzeczywiście ten certyfikat dopiero ukazał nam całą swoją moc w zależności od tego, jak przemysł drzewny kupował to drewno i w rezultacie mogliśmy na własnej skórze przekonać się, jak on jest ważny. Panie Marku, w trakcie Pana prezentacji pojawiły się następujące pytania, więc gdyby Pan był w stanie i mógł odnieść się do tych pytań, to bardzo byśmy byli wszyscy wdzięczni. Przede wszystkim pojawiło się pytanie, a co jeśli po tych testach, które są obecnie realizowane, projekt drugi dalej nie dojdzie do konsultacji, czyli mówiąc krótko, no, co się stanie, jeżeli nie uda się dojść do kompromisu, bo wspomniał Pan, że te prace trwają od roku 2018, że to było ponad 30 spotkań, że już od marca dokonujecie analiz związanych z uwagami, które Wam wpływają. No a podobnie zresztą jak cała podwalina, cały paradygmat funkcjonowania gospodarki leśnej oparty na trzech podstawowych funkcjach, również i FSC ma te trzy zespoły, które pracują i wspólnie reprezentują różne poglądy. Nie ukrywajmy jednak, że te poglądy są różne, nie zawsze albo nawet najczęściej one są troszeczkę rozbieżne, stąd też należy poszukiwać kompromisu. Czyli pytanie, co się stanie, jeśli standard nie powstanie w ciągu najbliższych miesięcy, czego możemy się spodziewać?
Przede wszystkim to są pewne ramy czasowe, które obowiązują również procedury FSC. Na pewno to, że standard, to znaczy standard nie zostanie zrewidowany, nie odbije się to na procesie certyfikacji lasów i procesie certyfikacji łańcucha dostaw, ponieważ ciągłość certyfikacji będzie nadal zapewniona. Nadal będzie obowiązywał obecny standard, więc nie ma pewnego zagrożenia jakby takiego pewnej dziury certyfikacyjnej, ponieważ standard nowy, który ten zrewidowany, będzie nałożony, nałoży się jakby po części na zakładkę czasową ze standardem obowiązującym. Natomiast co się stanie, jeżeli standard nie dojdzie do konsensusu po konsultacjach publicznych czy po testach terenowych? To wszystko będzie zależało od tego, czy grupa opracowująca standard będzie dalej miała możliwość i chęć tak naprawdę rewidowania tego standardu. Jeżeli grupa zadecyduje o tym, bądź poszczególni członkowie zadecydują o tym, iż nie chcą dalej kontynuować procesu rewizji standardu, to tak naprawdę FSC International owszem ma alternatywne procesy, aby dokończyć proces rewizji, aby go sfinalizować do końca. Między innymi jest to tutaj mogą zostać powołana grupa robocza, która dokończy proces rewizji. Może ona się składać chociażby z jednostek, przepraszam, zaraz to zobaczę, z jednostek certyfikujących, tak, z jednostek certyfikujących. Zatem proces rewizji będzie dokończony.